Dzień z życia Mira Media. Tym razem zostajemy w naszym studiu, gdzie mieliśmy do zrealizowania dwa podcasty. Rozpoczęliśmy od nagrań podcastu Bibeloty, który tworzony jest na stanowisku z lamelami. Stworzyliśmy je z myślą o nieco cieplejszym oświetleniu i takiej przytulnej atmosferze, która idealnie pasuje do wydźwięku bibelotów.
Podniesiemy ci teraz ciśnienie. Co, widzu, czujesz? Fajne?
Rozmowa nagrana, a więc przyszedł czas na przygotowanie drugiego stanowiska, tym razem dla podcastu Piękno pod prąd. Przenosimy się więc na stanowisko z tłem imitującym beton. Ustawiamy mikrofony, a następnie światło. Dwie lampy z softboxami, które stanowią światło kluczowe dla rozmówców. Doświetlamy także tło dwoma mieczami LEDowymi, a także zasłony, aby urozmaicić wizualnie kadry. Jeszcze tylko kamery, a mamy tutaj trzy. Po jednej na każdego rozmówcę i jedną szeroką oraz rejestrator Zoom, na którego nagrywamy audio. I tak prezentuje się całość. Na sam koniec wrzucamy Wam jeszcze kadry z obu tych podcastów. Który Wam się bardziej podoba? Dajcie znać w komentarzu. A jeśli Wy również szukacie miejsca, w którym nagracie swój podcast, to nasze studio stoi otworem.